Nic dzisiaj nie zrobiłem. Zaspałem zajęcie o jedenastej na W F, bo musiałem szukać psa w nocy. Wstałem o jedenastej, idealnie, żeby, żeby wiedzieć, że jestem spóźniony. I od tego czasu aż do teraz mamy godzinę siedemnastą zero pięć, zero sześć. Nie robiłem niczego przez cały dzień. Na tyle mi się nudzi, że teraz na-, nagrywam filmik typu ten filmik cię znalazł na stronie głównej. W mojej głowie to było takie, o, nagram aesthetic, yy, yy, coś tam routine, get ready with me i mówię o głębokich rzeczach. Nie wiem, prawda jest taka, że jak się poczułem trochę lepiej, nie wiem, jakoś coś zjadłem i się poczułem lepiej, straciłem ochotę do nagrywania takich rzeczy. I z tego płynie niesamowity wniosek, że depresja... Mm, no nie, dobra, zjebałem już ten film. Przez do kosza. Gdzie to jest właśnie trudne, nie wiem. Dopiero uczę się mówienia do kamery, bla bla bla, wymówki. O, jest to pierwsza faza, w której będę się oswajać, tak, bo będę wrzucał tyle filmików na YouTubie. No nie wiem, tak czy siak za-, zabawne jakby... Mówię teraz o sobie, ale uważam, że to się przekłada na większą liczbę osób w społeczeństwie w moim wieku. Pewnie już młodszych nawet. Bo jestem starym dziadem. Bardziej mi się chce robić coś takiego, czego nigdy nie robiłem. Cały dzień doom scrollować. Nic dzisiaj nie zrobiłem produktywnego. <laughs> Nic, a nic. Scrollowałem. Wiecie, o co chodzi? Cały czas scrollowałem na zmiany różne aplikacje. Poczekajcie sekundę. Aż w końcu uznałem, że zrobię to, zamiast się uczyć. Rozumiecie? Ja nic nie ma, nie mam zrobionego na studia. Cały sem-, cały semestr do tej pory jest drugiego grudnia. Nie przeczytałem żadnego tekstu jeszcze. Mam naprawdę łatwe studia. Mam wymaksowane nieobecności. Dzisiaj po raz czwarta nieobecność w semestrze na W F dzisiaj była.
No. Kiedy o tym mówię, to bardziej to wizualizuję to, jak jestem miserable. Jak jestem... O, żałosny. No ale... Kiedyś trzeba, nie wiem, może... Mogę sobie mówić, że... Może mówienie o tym uzewnętrzni moją potrzebę rozwiązania tych problemów. I zacznę czytać te teksty, może zrobię to pod publikę. Kto wie, może, może nagram ten filmik i później dla nieistniejącej publiki. Dla moich znajomych, którzy to odpalą losowo, jak będą chcieli zobaczyć moje filmiki z Lego. W sumie nie dotrwają do trzech minut. Trzech, czterech, wow. No. Mm, tak, właśnie dla nich y, przeczytam ten tekst. No ale wiecie, tak szczerze, cokolwiek, co mi sprawi, że to przeczytam. Ja wiem, że powinienem to przeczytać, a najchętniej bym się zjarał po prostu. No, życie robi się ciężkie w pewnym momencie, jak się nie ogarniesz. Dzisiaj pokazał mi się Reels, oczywiście jest to targeted, co nie? Eee... LOL, wyślij to swojemu znajomemu, który skończył dwadzieścia jeden lat i który się zbliża do dwudziestki dwójki. To jest pierwszy slajd, a drugi jest: twój czas się skończył po dwudziestym pierwszym roku życia. Bo jak skończysz dwadzieścia dwa, to już jest koniec, wszystko jest takie samo aż do śmierci. To jest dla mnie dość crazy. Jakby po prostu ci pokazują takie rzeczy i w komentarzach było mnóstwo ludzi, którzy się z tym zgadzali. To też było crazy, jakby jeżeli przedstawisz człowiekowi jakąś tezę z odpowiednią ilością przekonania, pewności siebie, to on w nią uwierzy. Ja to samo robię teraz, tylko zapewne nie aż tak skutecznie. Eee... No ale tak jakby... To jest tak samo jak TikTok dał mi bana ostatnio. Powiedzieli, że mam mniej niż szesnaście lat najpierw i mój content miał widoczność tylko dla znajomych. Później wrzuciłem posta, w którym obrażam TikToka na moich znajomych za to. I on dostał... I wtedy dostałem blokadę konta. Musiałem potwierdzić to, że nie mam osiemnastu lat swoim wyciągiem z konta albo zdjęciem razem z moim dowodem osobistym. To jest chore.
Jakby nie wiem, nie słyszałem o innych, którym tak robili, ale jeżeli wam się to stało, mam nadzieję, że tego nie zrobiliście. I że wiecie, jak bardzo wasza data jest wykorzystywana przez chińską aplikację, przypomnijmy. Przypomnijcie sobie dosłownie, co się działo, kiedy mieli zbanować. Pamiętasz, że jak zbanowali TikToka na dwanaście godzin? To było tak żałosne, to było tak crazy. Szczerze, to jest niesamowite, że o tym się więcej nie mówi. Pewnie się o tym w sumie nie będzie o tym mówiło więcej. Zrobiłem wtedy eksperyment, wpisałem i z... O, dobra, nie będę mówił tych, tych słów. Mnie na pewno zdemotyzu-, zme-, zdemonetyzują. Czy ja mam mieć jakiś pozytywny wydźwięk z tego? Morał? Mm. Z pozytywów. Jestem na drugim roku studiów. Jeśli to cię ciekawi, tak szczerze, to się, to z tym zostań. Żyjemy w takich czasach, że mało jest rzeczy już, które nas ciekawią, przez to jak jesteśmy przestymulowani. Wszystko się wydaje banalne. Jeśli jesteś na studiach i ciekawią cię, szczerze zostań, bo to nie ma znaczenia. Jest dużo prac, o ile nie idziesz gdzieś bardzo specyficznie, jest dużo prac, które cię przyjmą po prostu dlatego, że masz ukończony kierunek. Po prostu zrób to, co cię interesuje. To, to, to jest tak proste. Lol. I consistency, nawet jeżeli będziesz robić dla zabawy, przez odpowiednio długi okres czasu zobaczysz poprawę w sobie. Życie jest proste. Nie jest.